Które cypryjskie miasteczko stało się inspiracją dla Leonardo da Vinci? Co tak przyciąga turystów do tradycyjnych górskich miejscowości? Do czego można porównać lokalną potrawę koupedię? Jakie atrakcje kryją w sobie góry Trodoos oraz gdzie produkowane jest jedno z najstarszych udokumentowanych szczepów win na świecie?
Położona na wysokości sześciuset metrów Lefkara znana jest przede wszystkim ze sztuki koronkarstwa, a jej haft Lefkaritika został wpisany na niematerialną listę dziedzictwa UNESCO. Sztukę koronkarstwa do Lefkary przywiozła wenecka szlachcianka, podczas gdy Cypr był pod panowaniem właśnie Wenecjan. Mówi się, że w Lefkarze zakupów dokonywał sam Leonardo da Vinci, a lefkarskie koronki zdobią mediolańską katedrę. Także na obrazie Ostatnia Wieczerza autorstwa właśnie Leonarda da Vinci można ujrzeć koronki, które pochodzą właśnie z Lefkary. To także przykuwa uwagę to duża ilość roślin doniczkowych, które są niemalże na każdym kroku.
Lefkara jest położonym u podnóża gór Trodoos miasteczkiem, w którym dziś mieszka około tysiąca mieszkańców. W przeszłości jednak było to jedne z najbardziej zaludnionych miast na całej wyspie. Miejscowość dzieli się na dwie części, dolną Kato oraz górną Pano, która to jest bardziej turystyczna. Spacerując krętymi, brukowanymi uliczkami, z których wyrastają kamienne domki, uwagę przykuwa obfitość roślin. Począwszy od murów otoczonych bujną winoroślą, do kwiatów w pokaźnych glinianych czy kamiennych donicach, ustawionych zarówno pod oknami, jak i wzdłuż uliczek, wypełniając niemal wszystkie wolne zakamarki. Czasami ustawione są tak gęsto, iż pasaż pomiędzy nimi staje się trudny wręcz do pokonania.
Sami mieszkańcy zaś bardzo często zostawiają otwarte bramy do swoich ukwieconych podwórek, jak i zapraszają na swoją posesję, widząc turystę z aparatem szukającego widowiskowych ujęć. W klimat miasteczka wpisują się także kolorowe okiennice, jak i liczne drewniane bramy czy drzwi z charakterystycznymi, intrygującymi wręcz uchwytami. Ze słynącej w koronki Lefkarze nie może oczywiście zabraknąć sklepików z sukniami, obrusami czy firankami. Znajdziemy tu także te sprzedające wyroby jubilerskie, zwłaszcza ze srebra, z którego to miasteczko także jest znane. Pośród sklepików zaś usytuowane są doskonale oddające tutejszy koloryt kameralne kawiarenki. W sercu miasteczka znajduje się zbudowany w czternastym wieku kościół Świętego Krzyża, idealnie wręcz wpisujący się w tutejszy klimat. Stąd też wyłania się widok na pobliskie góry Trodoos. Na koniec warto odwiedzić niewielkie muzeum hafciarstwa i złotnictwa. Już sam wystrój zewnętrzny z drzewkami pomarańczowymi, pośród których ulokowane są gliniane donice, zachęca do jego odwiedzenia. Na powierzchni kilku pokoi obserwować można tradycyjne, ręcznie wykonane odzienie, okraszone tutejszymi wzorami, jak i wyroby jubilerskie wraz z narzędziami, przy pomocy których to były tworzone. Nie zapomniano także o odtworzeniu charakterystycznego wystroju domu, oddającego jego dawną atmosferę. Zaledwie pięć kilometrów od Lefkary położone jest mniej znane, ale również ciekawe miejsce, jakim jest Kato Drys. Tuż przed wioską znajduje się niewielki park, skąd to można obserwować zarówno okoliczną panoramę, jak i samą malowniczo położoną osadę.
W tej liczącej zaledwie sto pięćdziesięciu mieszkańców wiosce znajdziemy muzeum pszczelarstwa, niewielki kościółek, jak i klimatyczne kawiarenki. Dominują tu stare kamienne domy, niekiedy są one nawet lekko zniszczone, jednak mimo to nie tracą swojego charakterystycznego dla tego miejsca uroku. Na uwagę zasługują także zabudowane tajemnicze przejścia, obsadzone oczywiście doniczkami, prowadzące do wąskich uliczek z tradycyjnymi okiennicami. Jeśli Lefkarę można nazwać miasteczkiem ciekawych bram i drzwi, to Kato Drys z pewnością wioską intrygujących okiennic. Co także rzuca się w oczy, zresztą nie tylko tu, ale na całym Cyprze, to zamontowane na dachach zbiorniki, w których to podgrzewana jest w ciągu dnia woda.
Jedna z bardziej znanych potraw kuchni cypryjskiej. Jest to odmiana greckich i tureckich gołąbków. Nadzieniem tutaj jest mięso mielone, tak jak w tych naszych tradycyjnych, razem z ryżem, z świeżymi ziołami. Wszystko to jest zawinięte w liście gronowe. Gotuje się to generalnie w sosie pomidorowym, tak jak tutaj widzę w przypadku, tak jak w tym przypadku jest, jednak podawane jest na ciepłe, na ciepło osobno. Do tego sos tzatziki, czyli jakby też mieszanka kuchni tutaj greckiej nam wchodzi. No trzeba spróbować. Powiedziałbym, że te liście gronowe są bardziej kwaśne od naszej kapusty. Natomiast nadzienie troszeczkę czuć bardziej pomidorami. Jeżeli dziecku zaproponujemy paczkę żelków, spośród których dwadzieścia jest czerwonych, a dwa zielone, to na które w pierwszej kolejności dziecko się zdecyduje? Analogiczna sytuacja jest z Cypryjczykami, którzy posiadając sześćset czterdzieści kilometrów linii brzegowej z pięknymi piaszczystymi lub też ciekawymi w formacje skalne plażami, decydują się na wakacje wybrać zaledwie wąskie pasmo gór położonych w centralnej części Cypru o nazwie Trodoos. W tym momencie aż prosi się o zagadkę. Które państwo posiada wyższy szczyt? Czy są to Czesi, czy Cypryjczycy? Najwyższy szczyt Cypru wynosi tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden metrów. Jest aż o czterysta metrów wyższy od tego czeskiego. Jest tylko pięćset metrów niższy od naszych polskich rysów. Poza tym Dla Polaków, którym Cypr kojarzy się wyłącznie z plażowaniem i morzem, to chcę poinformować, że znajdują się tutaj także wyciągi narciarskie z dobrze funkcjonującą infrastrukturą. Także też można tutaj przyjechać na narty.
Z pewnością góry Trodoos nie będą pierwszym wyborem turysty przybywającego na Cypr. Warto jednak odwiedzić tutejsze rejony, zostawiając na moment piaszczyste plaże czy wybudowane wokół nich eleganckie apartamenty. W tutejszych lasach rośnie mnóstwo drzew, takich jak sosny, cyprysy czy długowieczne cedry. Samym szlakom zaś często towarzyszy szum przepływającego wzdłuż dróżki strumyka, liczne uformowane na nim kaskady, jak i ciekawe formacje skalne. Jeśli chodzi o infrastrukturę, to jest nieźle przygotowana, jako że na drodze spotykamy liczne altanki turystyczne, schodki oraz najróżniejsze mostki czy kładki. Niewątpliwą atrakcją gór Trodoos są dość okazałe wodospady, a najlepszą do nich bazą wypadową jest wioska Pano Platres, od której to owe atrakcje znajdują się w promieniu jednego kilometra.
Wodospad Kaledoński. Od szosy głównej do samego wodospadu około kilometra, dosyć stromo po kamieniach, dodatkowo śnieg, także w zimę trzeba uważać, w lato podejrzewam tego problemu nie ma. Wodospad ma około dwunastu metrów wysokości. Idąc tutaj zauważyłem turystów, prawdopodobnie, prawdopodobnie z Wielkiej Brytanii, zresztą tych turystów za wiele tutaj nie ma. Założyli oni, że prawdopodobnie nie znam języka angielskiego, ponieważ pani mówi do swojej córki: zobacz, widzisz tego gościa z plecakiem? To jest prawdziwy podróżnik. Śpi w namiocie na lodzie i pije wodę z roztopionego śniegu. Generalnie nie wszystko się zgadza, ale już nie chciałem się wtrącać, żeby nie burzyć obrazu prawdziwego podróżnika.
Droga do kolejnego wodospadu Millomeris prowadzi niewielkim wąwozem okraszonym szumiącym potokiem, przez który to prowadzą klimatyczne mostki. Na samym końcu drogi należy przejść przez dłuższy most, po przejściu którego wyłania się wodospad.
Wodospad Millomeris, piętnaście metrów wysokości, najwyższy wodospad na całym Cyprze. Jest on tak usytu-, jest on tak usytuowany, że słońce tutaj praktycznie nie dociera, więc przez cały rok jest to miejsce zacienione. W związku z tym nie spotka się tutaj jakiejś bujnej roślinności.
Woda tu nie należy do najcieplejszych. W porze zimowej ma podobno dziesięć stopni. Nie przeszkadza to jednak w kąpieli młodym mężczyznom, popisującym się przed swoimi towarzyszkami. Uwagę tu także przykuwają ciekawie wyeksponowane korzenie starych drzew otaczających niewielkie jeziorko, do którego wpada wodospad.
Jeden z kilku kamiennych mostów w górach Trodoos jest dowodem na to, że Cyprem także władali Wenecjanie. Most ten został zbudowany w celu transportu surowców, przede wszystkim miedzi, ponieważ z miedzi Cypr w przeszłości był najlepiej znany.
Nazwa Cypr wywodzi się od łacińskiego słowa cuprum, oznaczającego miedź. W przeszłości Cypr nazywany był Zieloną Wyspą, jednak po odkryciu miedzi około tysiąc pięćset lat przed naszą erą wzrosło zapotrzebowanie na drewno potrzebne do wytopu kruszcu, co doprowadziło do wyrębu drzew i zniknięcia dużych połaci lasów. Od tego czasu Cypr stał się jednym z głównych eksporterów miedzi, leżąc w centrum wielu szlaków handlowych. Wydobycia złóż zaprzestano dopiero w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, jako że przestało to już być po prostu opłacalne, a stare kopalnie i wyrobiska stały się atrakcjami turystycznymi. Dziś nawiązanie do tego złoża zauważalne jest na fladze kraju, gdzie wyspa reprezentowana jest właśnie miedzianym kolorem.
Mieszcząca się u podnóża gór Trodoos wioseczka Lania nie tylko jest urokliwa i klimatyczna, ale także słynie z lokalnego wyrobu wina. Kamadaria, bo tak się to wino nazywa, jest jednym z najstarszych udokumentowanych win na świecie, a jego produkcja sięga czasów antycznych.
Obecnie we wiosce oglądać można stare prasy do wina, a wstęp do każdego pomieszczenia jest darmowy.
Ta spokojna, tradycyjna cypryjska miejscowość, podobnie jak Lefkara czy Kato Drys, wypełniona jest wąskimi uliczkami z klimatycznymi domkami ozdobionymi licznymi doniczkami oraz kolorowymi drzwiami i okiennicami. Znajdziemy tu także małe galerie sztuki czy zakłady rzemieślnicze, które podobnie jak pomieszczenia winiarskie udostępnione są dla turystów za darmo. Pośród brukowanych uliczek zaś częstym widokiem są tu przechadzające się koty.
Na Cyprze można znaleźć dość wiele, wydawałoby się, dzikich kotów, jednak są one dość zadbane. A wzięły się one w ten sposób, że wiele lat temu zostały one sprowadzone do świątyni znajdującej się koło Limassolu w celu wytępienia żmij. Zresztą historia kotów sięga czasów dużo dalszych. To właśnie pierwsze szczątki udomowionego kota znaleziono tutaj na Cyprze osiem i pół tysiąca lat temu i są one o pięć tysięcy lat starsze od zmumifiko-, zmumifikowanych kotów znalezionych w Egipcie, a które teraz można oglądać w Luwrze. Jak już jesteśmy w wątku archeologiczno-zwierzęcym, to w dziesiątym wieku przed naszą erą na Cyprze żyły słonie. Były to, były to cypryjskie słonie karłowate i była to odmiana słonia indyjskiego. Zwierzę to osiągało jednak tylko do metra wysokości.